Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Po zimowych przetasowaniach i zmianach dokonanych w rozgrywkowych planach drużyn Stadionu Śląskiego, ekipa z rocznika 2008 wiosną rywalizuje w drugiej lidze juniorów młodszych kategorii B1. Podopieczni trenera Bartosza Stachowiaka przejęli od rok młodszych kolegów fotel lidera i póki co skutecznie bronią pierwszej lokaty. W miniony weekend Zieloni podejmowali rówieśników z Gwarka Zabrze. Już w 7. minucie gospodarze mogli skorzystać z błędu ekipy Gwarka Zabrze. Uderzenie Maksyma Hawryłowa było niecelne, choć bardzo mocne. W 13. minucie po rzucie rożnym spore zamieszanie zapanowało w polu karnym Zabrzan. Uderzył wreszcie Patryk Wyłupek, ale poradził sobie z tym dobrze interweniujący golkiper Gwarka. 15. minuta gry od własnej bramki wznowił Krzysztof Wojtal, potem pomylił się Szymon Holeczek, wykorzystał to natychmiast Maksym Hawryłow i on otworzył rezultat tego spotkania, korzystając z pomyłki przeciwnika. Kilka minut później korzystnego rezultatu musiał bronić Krzysztof Wojtal, świetnie wyciągnął się do tego uderzenia rywala zza pola karnego. To jednak chorzowianie byli w tym spotkaniu stroną przeważającą, udokumentowali to drugim golem w 25. minucie. Piłkę na połowie rywala przejął Bartłomiej Szarwark, który po chwili wpakował ją do siatki. W 36. minucie było już 3-0 dla Stadionu Śląskiego. Z najbliższej odległości rezultat na korzyść zielonych podwyższył Patryk Wyłupek. Wydawało się, że po tej pierwszej odsłonie podopieczni trenera Bartosza Stachowiaka wszystko mają pod kontrolą, ale początek drugiej części gry należał do Gwarka. 48. minuta, zagranie ręką przez jednego z obrońców Stadionu Śląskiego skończyło się rzutem karnym dla Zabrzan. Bardzo pewnym egzekutorem jedenastki okazał się Fabian Kwiatek, no i przyjezdni zmniejszyli nieco dystans do gospodarzy. Goście chcieli pójść za ciosem, to 56. minuta, rzut wolny z 17 metra, bardzo dobrze obronił jednak Krzysztof Wojtal. I jeszcze jedna okazja dla ekipy z Zabrza na zadanie drugiego w tym meczu ciosu. Oliwier Maciejewski przegrał jednak pojedynek z Wojtalem. W 65. minucie bramkarz stadionu raz jeszcze musiał radzić sobie z zawodnikiem Gwarka. Tym razem przekroczył przepisy. Arbiter ukarał Wojtala żółtą kartką i dał drugi rzut karny dla ekipy Gwarka. Tym razem piłkę na 11 metrze ustawił sobie Wiktor Błażyca. Wyczuł jego intencje golkiper stadionu, ale to Błażyca mógł cieszyć się po tym uderzeniu. Teraz zieloni wygrywali już tylko 3-2. Tymczasem Zabrzanie na dobre uwierzyli, że mogą wywieźć z Chorzowa punkty. To kolejna w tym meczu skuteczna interwencja Wojtala. W 82. minucie Zabrzanie popełnili jednak fatalny błąd, fatalny w skutkach, bo Kacper Sosiński z prezentu skorzystał i podwyższył prowadzenie zielonych na 4-2, pieczętując tym samym zwycięstwo Stadionu Śląskiego w tym spotkaniu. W samej końcówce jeszcze jednego gola próbował zdobyć Bartłomiej Szarwark, tym razem znakomicie interweniował bramkarz Gwarka.
Kilka minut później wybrzmiał ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Stadion Śląski Chorzów pokonał Gwarka Zabrze 4-2.
Te dwie połowy to dwie różne połowy. Pierwsza połowa bardzo dobra. Skorzystaliśmy z błędów rywala, ale też my go do tego zmusiliśmy, więc wydaje mi się, że zasłużone zwycięstwo jako całokształt. Pierwsza połowa no to była naprawdę dobra w naszym wykonaniu i te trzy bramki to chyba był najniższy wymiar kary, który mogliśmy zadać dzisiaj Gwarkowi. No ale z drugiej połowy nie możemy być zadowoleni. Wiele już takich meczy było, gdzie wygrywaliśmy 3-0 do przerwy i na koniec mieliśmy problemy. Więc no na pewno to jest element cały czas do poprawy i szkoda, że tylko, że nie wyciągamy, znaczy można powiedzieć, że wyciągamy, no bo wygraliśmy dzisiaj, ale no przy tak dobrze funkcjonującej naszej grze do przerwy, wygrywając 3-0, no to nie możemy sobie pozwolić na jakikolwiek chaos w drugiej połowie, a do takiego doprowadziliśmy, doprowadzając do dwóch karnych. W stosunku do jesieni wiosna ma kompletnie inne cele. Tutaj tak naprawdę w każdej kolejce mierzymy się z czymś innym, między innymi z tym, że gramy w różnych ustawieniach, rotacje między zawodnikami są bardzo duże. Ci chłopcy tak naprawdę mają do dyspozycji teraz 4 ligi, więc każdy mikrocykl jest inny, każdy mecz jest inny, ale na razie jesteśmy zadowoleni z tego, jak to wygląda, mimo wszystko, czego obrazem był dzisiejszy mecz.
Cały świat już wie, stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Sialalala, sialalala. To wygrał mecz! Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion!